Czy to coś ważnego? Czy to coś ważnego, czy może zaczekać?
Nie chciałam cię tylko docenić, ale już.
Docenić mnie chciałaś?
Tak.
Ktoś mnie chwalił?
A ktoś inny, a no to nie, jak to nie ma wartości, że ja cię pochwalę, to tylko publicznie, to, to nie. To dziękuję już.
<laughs> No dobrze, <laughs> dobrze. No cóż, no cóż, w takim razie.
To już skończę.
To może mnie docenisz później. Ja tutaj z kolei mam, prawda, paczkę. Paczka jest zapakowana
Chcesz Alicja coś napisać?
w, w karton.
Już, już
Kartonie.
to będziesz.
O, coś jest napisane, uwaga. Trzy, yy, tego jeszcze jest mój numer. Jest napisane P jak prawilny. Ale
To trzydziesty dziewiąty rok, tak?
nie wiem, co, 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 co on tu zrobił. P jak prawilny jest na pewno.
Może jak,
Albo P jak
jak wybuch wojny normalnie.
P. No i zobaczymy, co oni mi tutaj wysłali.
<laughs>
O, proszę bardzo. Jeżeli byście się nie spodziewali, co sobie tatuś kupił.
Kolię bąbelkową.
No i zobacz, patrz. Patrz, zobacz. Zobacz. Zobacz, patrz. Widzisz, patrz i tak. My mamy tak. Na tropie Cthulhu. Będzie jeszcze Cthulhu Achtung. I Fallout będzie. Wydają Fallouta, rozumiesz? Fallouta. No i jeżeli wiesz. Rozumiesz, no Fallout. To Fallouta to wiadomo do kogo. A jak nie to... dwieście cztery złote, Boże święty.
Ile?
dwieście cztery złote. I zawiera P D F, zawiera. To jest ciekawe, jak może zawierać P D F, nie?
No, na pewno jakiś kodzik ładny w środku.
Ja już mam te P D F, ściągnąłem. Zawiera P D F. Paczka zawiera P D F. No dobra, dawaj, bo to przecież jest stres w oczach. Masz, pociągnij. Masz, pociągnij. Dobrze. Jeszcze tutaj pociągnij. Dobrze, dobrze. Dobrze. Dobra. No i mamy tekst. Od tyłu zaczynamy. Tak. No.
No, brakuje tam kogoś.
Kogo?
Z tyłu.
No. Brakuje, no.
Brakuje starego wujka.
Słuchaj, jeżeli oni, patrz, wydają, rozumiesz, Fallouta, ja im mówię, wiesz, no jedyną stroną internetową z dwudziesto ponadletnim tym i jak oni nie zechcą, żebym ja im patronował jako trzynasty schron wydając Fallouta, to znaczy, że ktoś tu jest, wiesz.
Nowym.
<laughs> Pani kochana, tylko my możemy, trzynasty schron, nie jakiś tam inny jakiś. To jedyny serwis, który się liczy. No ale to już ich wybór, nie? Oni wiedzą lepiej przecież. No dobrze. No i mamy na tropie. Będziemy czytać. Badacz, skrót tworzenia badacza.
Idziesz, mamo?
Detektyw policyjny, tutaj dziewczynka jakaś, jakaś tego, także tutaj przestępca, włóczęga, listę. Fajnie. Inne produkty, tak? Poznaj nasze, tak? No i mamy tu premiera dwa tysiące dwa. Wiekuiste kłamstwa. Ekran strażnika. Super. Wszędzie to samo. Głośniej! Karta postaci. <laughs>
Nie, to
Horror.
tylko na razie nie zabieraj się.
O, biblioteka.
Już, ale ci się ci nie zabierze. Wszystko dobrze.
Robimy pstryk.